Był to film z serii Cud miłości. Opracowanie wersji polskiej Studio Publishing. Tekst Teresa Gruszecka, czytał Janusz Kozioł.
Billy nie wytrzymuje napięcia po obejrzeniu taśmy z randki Mandy i Johnny'ego i wyładowuje się.
Blows up and acts out after seeing Mandy's outrageous date with Johnny. Play the game. This is the game. The third date sparks tension as Shannon and Mandy zero in on the same guy.
Trzecia randka wywołuje napięcia, kiedy Shannon i Mandy wybierają tego samego chłopaka. Po obejrzeniu następnej taśmy z randki między Mandy i Billym wybucha wojna.
Couples watch the most intense clips yet. Billy and Mandy's bonfire battle escalates to an all-out war.
Billy, zachowujesz się jak pajac.
God, I hate this.
¿Cómo piensas administrar un
¿Piensas administrar un consorcio multimillonario?
Jak ty będziesz rządzić tak olbrzymim konsorcjum?
Yo no.
Wszystkim zajmie się José Antonio.
José Antonio se va a encargar de todo.
On się na tym zna.
Él sabe de negocios.
A ponieważ zamierzamy się pobrać, już teraz może przejąć kierownictwo.
Y como estamos por casarnos, lo normal es que él se haga cargo.
Lo que quiero es saber si soy hija de Gerardo o no.
Chcę tylko wiedzieć, czy jestem córką Gerarda.
Pero ¿estás segura que no escuchaste nada?
Nie dotrwałaś do końca tej rozmowy?
No.
Nie.
Mi mamá le dijo, ¿vas a olvidar que una de mis hijas es hija tuya y no de Benjamín?
Mama powiedziała, czyżbyś zapomniał, że jedna z moich córek jest twoja, a nie Benjamina? Sonia Smith i Roberto Mateos
Mis muros y casi de la
w filmie z serii Cud miłości.
me hizo ver el cielo azul profundo. Ningún sentimiento tuvo el valor de arrancar el dolor en mi corazón.
Scenariusz w pozostałych rolach.
De ti nació el milagro que me hizo amar. En ti encontré la fuerza para continuar. Por ti vencí el temor de darlo todo, sin nada que esperar. De ti nació el milagro que me hizo amar. En ti encontré la fuerza para continuar. Por ti vencí el temor de darlo todo, sin nada que esperar.
Muzyka, zdjęcia,
Nada que esperar.
reżyseria. Zamknij się.
Pan pozwoli, że się przedstawię. Leoncio Peña, nowy szofer.
<laughs>
Pan pewnie jest przyjacielem którejś z panienek.
¿Quién lo contrató?
Kto pana zatrudnił? Pani domu. Milagros? Pani Lucrecia.
Está así por culpa de José Antonio.
To wszystko wina tego bezwstydnika José Antonia.
¿Quién le decía que era un sinvergüenza? Se lo advertí Blanca.
Uprzedzałam, żebyś mu wymówiła mieszkanie.
Si lo hubiera sacado de la casa a tiempo.
No, las cosas no son así.
Przed miłością nie da się uciec.
La gente se enamora.
Sama o tym wiesz najlepiej.
Es algo inevitable. Y tú lo sabes bien, ¿ah?
Podía haberse enamorado de alguien mejor, no de este bueno para nada.
Mogła zakochać się w kimś porządniejszym.
Yo le voy a contar a Macarena todo lo que le dijiste de ese hombre.
Opowiem Makarenie wszystko, co wiem o tym człowieku.
¿Y tú crees que con eso vas a ganar su confianza?
Myślisz, że będzie ci wdzięczna?
Le voy a hablar para que abra los ojos.
Przynajmniej otworzę jej oczy.
Creo que te estás equivocando, ¿ah?
Mylisz się.
Así lo único que vas a conseguir es que se distancie un poco más de ti.
Osiągniesz tylko tyle, że jeszcze bardziej będzie cię unikać.
En este momento lo que necesita es cariño y afecto, no críticas y llamadas de atención.
Ona nie potrzebuje teraz krytycznych uwag, tylko wsparcia i czułości.
Es que se me parte el alma verla tan triste.
Jest taka smutna, że serce mi pęka z żalu.
¿Hay algo más en que pueda ayudarte, preciosa?
W czym jeszcze pomóc?
No, gracias, señor.
W niczym.
Pero no tienes nada que hacer, solo relaja.
Nic nie rób, tylko się zrelaksuj.
Relájate, relájate.
Juanito, ¿cómo quieres que me relaje con todo lo que me está pasando?
Nie mogę, mam za dużo problemów.
Mira, mira.
To ci pomoże.
Esto te va a hacer sentir mejor. Solo tómatelo de golpe.
Wypij jednym haustem.
Dale. Ajá.
¡Ah, qué amargo!
Ah, es al comienzo, pero después te vas a olvidar de todo.
Gorzkie. Może trochę, ale zaraz o wszystkim zapomnisz.
Eso es lo que quiero, olvidarme de todo.
Tego mi trzeba zapomnieć.
Porque todo ha sido una pesadilla.
To był koszmarny sen.
Ok, pero tómatelo de golpe.
Wypij jednym haustem i od razu poczujesz się lepiej.
Se te van a las nubes, así, así, dale, dale. Perfecto.
Świetnie.
Tu jesteście.
¿Cómo estás, Lucía?
Co słychać, Lucia? W porządku, ciociu.
Los dejo, voy a tomar un baño.
Wezmę kąpiel. Muszę się zrelaksować.
Necesito relajar un poco.
Con permiso, señor.
Przepraszam.
Puesto.
Daj mi to, ślicznotko.
Dame esto, preciosa. Bien, ya estamos listos.
A teraz do dzieła. To herbata dla panienki Milagros.
Disculpe, pero ese té es para la señorita Milagros.
No te preocupes, preciosa.
Nie przejmuj się, ślicznotko.
¿Sabes? Me ha provocado tomar ese tecito calientito que has preparado con tanto cariño.
Ja też chętnie napiję się herbatki.
Sí, preciosa, ven.
Usiądź koło mnie i porozmawiajmy. Nie mogę. Rób, co ci każę.
Si quieres que te trate bonito, haz lo que yo te digo, ¿eh?
Jak będziesz grzeczna, to nie pożałujesz.
Eso es.
Właśnie tak.
Muy bien, ahora siéntate en ese banco, ¿eh?
Chodź, usiądź.
Eso es.
Nie, spokojnie.
Quieta. Oh, qué precioso cuello.
Jaka śliczna szyjka.
Y qué hermosos hombros, quieta.
Piękne ramiona.
¿Sabes una cosa, Palomita?
Spokojnie, coś ci powiem.
Me estás volviendo loco.
Zawróciłaś mi w głowie.
Desde que te vi.
Mam na ciebie chęć, odkąd cię ujrzałem.
Unas ganas.
Puść mnie, idioto.
Quieta.
Spokojnie.
¿Eh? Quita, preciosa.
Zaczynamy, ślicznotko. Puść mnie. Mamo. Puść ją. Wynoś się i nie przeszkadzaj. Puść ją.
La mano no me va temblando, ¿sabes, Leocio? ¿Sabes cuánto te odio?
Nienawidzę cię. Puść moją córkę, bo cię zabiję.
¡Que te entierre esto en la garganta! ¿Te he hecho algo para tomar?
Nic ci nie zrobił?
Anda, vete al cuarto, rápido.
Idź do pokoju.
Tengo cuentas que arreglar con este tipo.
Ja tu jeszcze zostanę. Trzeba było od razu powiedzieć, że mnie pragniesz.
Hubiéramos empezado por ahí. Sabía que querías que te haga el favor, ¿eh?
Nie odmówiłbym jako dżentelmen.
Como soy un caballero, estoy dispuesto. Pero no entiendes que Palomita está la carne fresca.
Ale chyba rozumiesz, że wolę palony. Lubię młode ciałko.
¿Qué has hecho, infeliz?
Co ty wyprawiasz?
¿Estás segura de que es lo mejor?
Myślisz, że to jest najlepsze rozwiązanie?
No, no estoy segura.
Nie wiem.
Pero que Carlos tiene razón.
Ale Carlos ma rację. Nie można żyć kłamstwem.
Hemos vivido de la mentira.
¿Y crees que fue fácil para mí fingir que era mi hija?
Na początku nie było mi łatwo udawać, że to moja córka.
Al principio estaba confundida, pero con el tiempo casi me llegué a creer la mentira.
Ale z czasem prawie w to uwierzyłam. Kocham Makarenę jak córkę.
Yo quiero a Macarena como una verdadera hija, Consuelo.
Bardzo ją kocham.
Y ella a ti.
Ona też cię kocha.
En cambio, yo soy para Macarena solterona, aburrida.
A mnie uważa za nudną, starą pannę.
Eso me hace sufrir a mí.
Cierpię z tego powodu.
Cuando sepa la verdad, todo va a ser distinto.
Wszystko się zmieni, jak pozna prawdę.
Ya está decidido, Blanca.
To już postanowione.
Carlos y yo le contaremos la verdad hoy mismo.
Jeszcze dziś powiemy jej to z Carlosem.
¿Hoy?
Dzisiaj?
¿No vamos a almorzar?
Nie ma obiadu?
Carlos los ha invitado a almorzar a nosotras dos.
Carlos zaprosił nas sobie na obiad.
¿Y a mi mamá?
A mama?
No, no. Yo tengo varias cosas que hacer y otro día iré con ustedes.
Nie mogę. Mam dużo roboty.
Ya debe estar cuando iré a recogernos.
Tylko patrzeć, jak przyjdzie.
¿Estás lista?
Jesteś gotowa?
No, tía, mejor anda tú.
Idź z nim sama, ciociu.
Yo prefiero quedarme acá con mi mamá.
Ja zostanę z mamą.
No, no, no puedes hacerle el desplante a Carlos.
Nie rób przykrości Carlosowi.
Ha tenido la delicadeza de invitarte.
Szybko się przebierz i nie marudź.
Tienes que irte. Anda, anda, anda a cambiarte. Anda de una vez.